Cześć, jestem Gosia. Pokażę dzisiaj, jak znając tylko podstawowe ściegi, to jest ścieg przerabiany na prawo i ścieg przerabiany na lewo, możemy zrobić coś pożytecznego. W moim przypadku będzie to dywanik do pokoju, do sypialni, pod nogi przy łóżku. Natomiast możemy takie proste zrobić również szalik, możemy zrobić to kocyk albo jakieś inne proste rzeczy, które nie wymagają wcięć ani mieszania innych wzorów. Co jest potrzebne przy pierwszej robótce? Bardzo ważne. Czyli jeżeli wybierzemy sobie już jakąś włóczkę, mamy włóczkę, to musimy do tej włóczki dobrać odpowiednie druty. Ja już mówiłam przy filmiku o drutach i o włóczkach, jak dobieramy. Zazwyczaj właśnie na włóczkach jest opis, jaki drut, przy czym mówię, to są takie sugestie, nie musimy się trzymać tego dokładnie. Ja do włóczki tej grubej, którą tu mam, wybrałam sobie druty piętnastki, żeby ten ścieg nie był bardzo zbity, tylko taki ładnie i taki lejący się właśnie ten dywanik. Bardzo ważną przy pierwszym robótce jest przygotowanie sobie centymetra, właściwie to przy każdej nawet robótce, coś do pisania, długopis, żeby zapisywać. Do czego to jest nam potrzebne? Ponieważ zawsze na początku każdej robótki musimy sobie zrobić taki próbę ściegu. Będzie polegało to na tym, że robimy sobie dziesięć albo piętnaście oczek takich podstawowych, czyli sobie nakładamy na drut dziesięć piętnaście oczek, może sobie wezmę już taki niepoplątany, i po zrobieniu kilku rzędów, oczywiście prawymi i lewymi, będziemy musieli to sobie zmierzyć. Czyli pamiętamy, jak nakładamy, to jest takie bardzo grube. Ja mam nałożone dziesięć oczek i teraz sobie kilka rzędów przerobię, żeby wiedzieć, jaka to jest próba ściegu. Nakładam dość tutaj mocno przy drutach, ale i tak, ponieważ to są bardzo grube druty, nie będzie to takie bardzo zbite, tylko takie fajne, lejące. Mamy zrobioną próbę ściegu. I teraz wiemy sobie, zrobiłam tutaj dziesięć rzędów i dziesięć oczek. I teraz po zmierzeniu sobie mierzę i te dziesięć oczek jest u mnie dwadzieścia centymetrów.
I teraz mogę sobie zapisać, że dziesięć oczek to jest dwadzieścia centymetrów. Czyli jeżeli ja chcę sobie zrobić siedemdziesiąt centymetrowy dywanik, to będę potrzebowała trzydziestu pięciu oczek. Czyli cała moja robótka będzie trzydzieści pięć oczek i muszę to sobie zapisać. Następną rzeczą muszę sobie zapisać, ile tych rzędów daje nam w długość. Czyli w tym przypadku mam, że dziesięć rzędów to jest tak dwanaście, o tu nawet dwanaście i pół centymetra. Czyli mamy, że moje dziesięć rzędów to jest dwanaście i pół centymetra. I teraz jeżeli będę sobie, y, chciała, y, w zależności od tego, jaką długość sobie wziąć, czyli na przykład sobie przyjmijmy, że ten dywanik będzie osiemdziesięciocentymetrowy, to sobie przygotowałam kalkulator, czyli nasze dzielone przez dwanaście i pół, to mamy, że sześćdziesiąt cztery oczka musi, sześćdziesiąt cztery rzędy musimy zrobić. Czyli cała robótka będzie składała się z trzydziestu pięciu oczek i sześćdziesięciu czterech rzędów. I teraz już, ponieważ mamy, mamy tą próbę ściegu zrobioną, możemy sobie przygotow-, zacząć robić już prawidłowy nasz ścieg. Możemy sobie zostawić takie próbę ściegu, jeżeli sobie, y, będziemy kiedyś jeszcze taką samą włóczkę, y, używać, albo po prostu spróć i zacząć robić nowe. Zabieramy się do pracy. Mamy próbę ściegu zrobioną. Wiemy, ile oczek ma zawierać nasza robótka. W moim przypadku to jest trzydzieści pięć oczek, czyli zabieram się za nakładanie. Pamiętamy, robimy najpierw pętelkę. Te dwa takie wyglądające jak dwa oczka, pamiętamy, że to jest jedno oczko i przy przerabianiu będziemy to traktować jako jedno oczko. I teraz nakładamy, aż będziemy mieć trzydzieści pięć oczek. To jest raz. Tak, mamy nałożone trzydzieści pięć oczek. Tą niteczkę musimy sobie zrobić tutaj supełek, żeby nam się ta robótka nie rozwalała, czyli związujemy sobie pierwszy rządek, czyli nasze nałożone oczka. To później sobie odetniemy, potem gdzieś zablokujemy, żeby to nam nie wisiało. Na razie niech sobie tutaj wisi i tą włóczką przerabiamy najpierw sobie ściegiem na prawo, potem na lewo będziemy przerabiać i tak aż sześćdziesiąt cztery rzędy, bo taką, tak sobie wyliczyliśmy, że będzie taki, znaczy ja sobie wyliczyłam, że będzie ten dywanik tyle wynosił. Czyli teraz do pracy przystępuję.
Tutaj pamiętaliście, te dwa ostatnie oczka przerobiliśmy jako jedno. Teraz będziemy robić rzędem na lewo. Od czasu do czasu yy, możecie sobie przeliczać te oczka, czy rzeczywiście Wam jakieś oczko nie spadło. Jeżeli spadnie to oczko, no to trzeba będzie spruć yy, rządek, żeby znowu uzyskać tą ilość oczek, którą powinniście mieć na drucie. Yy, w późniejszych odcinkach jeszcze pokażę, jak y, możemy naprawiać y, takie spadnięte oczko. Natomiast na początku, no to niestety musicie do tego momentu, w którym zgubicie oczko, spróć i zacząć y, od początku. Dlatego proponuję, aby właśnie od czasu do czasu te oczka sobie przeliczać. Rzędów nie musicie liczyć za każdym razem, że robicie pierwszy, drugi rząd, ponieważ tutaj można, w tym akurat jest duży włos, jest to mało widoczne, ale można wyczuć, gdzie jest ten takie zgrubiałe, czyli to jest właśnie nam się rząd y, zaznacza. Natomiast jeżeli nie mamy takiego długiego włosa, no to, to wtedy bardzo łatwo można policzyć te rzędy, ile jest zrobione. Także ilość rzędów nie musimy liczyć, ponieważ to w każdej chwili możemy policzyć od razu. Dwie godziny oglądania filmu, dwie, dwa motki zrobione. Został mi taki kawałeczek z, z drugiego motka. Tutaj pokażę, tu jest y, przywiązany, y, pierwszy motek się skończył, tu przywiązany drugi motek. To potem szydełkiem y, się schowa, żeby nie było widać. Zawsze zostawiamy te y, supełki y, i te końcówki na lewej stronie. Y, tu mamy zrobione z dwóch motków. Wyszło nam no już taki dość duży ten dywaniczek i jeżeli sobie pomierzymy, to już mamy tak siedemdziesiąt osiem centymetrów. Ja myślę, jeżeli się go rozszerzy, to będzie troszeczkę krótszy w tym momencie. To w zależności jak się to ułoży, ponieważ to są duże oczka i Różnowymiarowo się robi. Także myślę, że pi-, po pięćdziesięciu sześciu rzędach teraz przyłączę, przyłączę następny motek. Kupiłam, y, pół kilo, czyli pięć motków mam. Chcę zrobić dwa dywaniki, czyli tak przewiduję, że dwa i pół motka na jeden dywanik. Przy czym jeszcze musi mi zostać troszeczkę z tego właśnie trzeciego motka, który przyłączam, na zrobienie frędzelków. Czyli teraz jeszcze zrobię cztery rzędy i będę zakończać, y, całą robótkę. Tutaj pamiętać trzeba, że teraz, y, jak będziemy przerabiać ten właśnie supełek, który zrobiliśmy z łączenia tych włóczek, żeby zostawić to na lewej stronie. Potem to jeszcze i tak ukryjemy, żeby nie było to widoczne, ale zawsze to tak robić, żeby to wyszło na lewej stronie. Czyli o, dochodzę teraz do tego supełka. Tutaj zostaje, czyli tu zostawiam sobie, tak przerabiam oczko, żeby mi to nie przeszło, tylko sobie tu przeciągać o tak, żeby to zawsze było po tej lewej stronie. Także teraz jeszcze te, do końca te cztery rządki i będziemy zakończać. Tak, mamy zrobione te cztery rządki i teraz przystąpimy do zamykania oczek.